Najnowszy film Patryka Vegi Pętla i ty właśnie tam grasz agentkę. I jak w ogóle wrażenia, jak zobaczyłaś efekt końcowy tego filmu?
No, film jest, chyba każdy mówi, bardzo mocny. I to nie da się po prostu zaprzeczyć. Wszystkie filmy do tej pory Patryka były mocne, ale ten przechodzi i po prostu wszystkie zostawia w tyle. Porusza też bardzo tak naprawdę temat kontrowersyjny i nie da się tego zrobić, wiesz, bez przemocy, bez scen seksu i tak dalej. Moim zdaniem, wiesz, Patryk w każdym z swoich filmów chce jakiś temat poruszyć, chce go może nie rozwiązać, ale żeby o tym się po prostu mówiło, żeby każdy mógł się zastanowić nad, nie wiem, daną historią. Myślę, że ten film też daje do myślenia. To jest bardzo temat, wiesz, dotyczący polityków, dotyczący show biznesu, bo tam przewijają się przez te niefajne miejsca właśnie takie osoby. Natomiast każdy z nas może się na swoje życie zastanowić, czy takie jakieś złe wybory na co dzień właśnie nie zaplątują nam tej pętli wokół szyi. Bo ten jakby Daniel, którego gra Antek Królikowski, czyli główna postać, no myślę, że z takim klusie ten film kończy, tak? Żeby się zastanowić, czy warto, czy może nie warto podążać po prostu dobrą drogą.
Także kochani, klasycznie zostawcie suba, łapeczkę, dzwoneczka, no i wbijajcie. Naprawdę bardzo fajne wywiady, bardzo fajni ludzie. Polecam. Jan Dąbrowski.